Włącz i zostań z nami.
Ci wszyscy młodzi skrzyknęli się w, in- w internecie z różnych stron Polski i potrafili zaaranżować cudowny wieczór żyjącej pamięci o tych, których nie pokonała nienawiść.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my giniemy, póki nasi starsi bracia wędrują do ziemi. Tam tajemne biją źródła, tryskają strumienie. Tam śmierć pada na kolana przed wiecznym istnieniem. Tam zabici w ciemnym lesie modlą się za nami. Tam powstańcy do Śródziemia idą kanałami.
Z nieludzkiej ziemi, tam gdzie grób pod nowym grobem się ugina, gdzie złom i rdza, gdzie noc i mgła, idzie rok trzeci jak dziewczyna. Idzie półnaga, całkiem bosa, przez drogi nienawistne, koronę z cierni ma we włosach z dziewięćdziesięciu sześciu istnienie. Bez trwogi nieprzerwanie prze, choć bardzo wielu jej ubliża, szydzą z niej w nocy i we dnie wulgarne hordy wrogów krzyża.
Ludzie przecież nie są tacy źli, więc po co mnożyć teorie spiskowe? Świat wygląda całkiem nieźle, gdy patrzeć nań przez szkło kontaktowe. Gdy już przeniosą nam stolicę do leśniczówki w ruskiej budzie, gdy spod pałacu znikną znicze i krzyż zabiorą światli ludzie, gdy wyzwą cię od oszołomów, wreszcie tajniaków naślą rano, pamiętaj.
Zagłusza ją medialny gwar, nie pokazują jej dzienniki, czasem odbitą ujrzysz twarz w chusteczce świętej Weroniki. Lecz gdy upada, milion rąk unosi ją nad zapomnienie, silniejszą każdą polską łzą i każdym polskim serca drgnieniem. Nie daje się zadeptać wrogom, że wygra, wie od dawna.
Więc idzie tak krzyżową drogą ostatnia polska święta prawda.
Gdziekolwiek czeka ostateczność, koniec, kres, granica, którą Bóg tak sprawnie wytyczył, oddzielając od siebie rzeczy przepaściami kresów. Ten las się kiedyś skończy.
A gdy cię wezwą, bądź gotowy, niech nas obudzą z tego snu smoleńskie wdowy.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.